Szklana pogoda wraca do Polski. Dziś znowu szyby będą niebieskie od telewizorów. Wszyscy oglądać będą wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką. Wielki hit zespołu Lombard także się w Chełmie oczywiście pojawi. Express Plus zaprasza na wspólną zabawę i odpala swoje fajerwerki. Rafał Patyra, ognia!
W Republice Kiribati, w Nowej Zelandii, Australii, Japonii i Korei już przywitano nowy rok 2025. My zrobimy to na wystrzałowym Sylwestrze na Lubelszczyźnie z Republiką. Republika zmieniła w tym roku krajobraz polskich mediów informacyjnych i nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Właśnie zaczynamy pracę w nowej siedzibie, a tak lubiany przez widzów Ekspres pędzi dalej. Premier Tusk mówi o pozytywnym przełomie w 2025 roku, ale pogarszające się nastroje społeczne pokazują jednoznacznie. Większość Polaków nie jest zadowolona z rządów koalicji 13 grudnia. Siatkarze i Iga Świątek ratowali polski sport w mijającym roku. W plusie przypomnijmy, co wzbudziło wśród kibiców największe emocje.
W roztańczonym Chełmie od rana gromadzą się ludzie. Pierwsze wystrzały mamy już za sobą, a przecież do wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką jeszcze trochę czasu pozostało. Chłodu nikt tutaj nie czuje. Wszystkich rozgrzały próby muzycznych gwiazd serwujących gorące rytmy lat 70., 80. i 90. Usłyszymy tutaj takie hity jak Rivers of Babylon i Daddy Cool w wykonaniu Sheila Bonick z Boney M, czy też In the Army Now z żywiołowego oddziału Kapitana Jacka.
Na roztańczonej chełmskiej scenie nie zabraknie zagranicznych gwiazd oraz ich największych przebojów. W nocy Pałac Łuczkowskiego w Chełmie stanie się najgorętszym. Wspólnie przywitajmy nowy rok na rynku w Chełmie. Całe wydarzenie transmitować będziemy na naszej antenie.
W herbie Chełma widnieje biały miś. Żeby go oswoić, organizatorzy wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką sięgnęli po słynny przebój Biały Miś, wykona go zespół Top One. Ale nie zabraknie oczywiście także innych przebojów. Wśród nich przebój muzyki cygańskiej Ore, Ore Shabada Amore, który to przebój pod nosem nucił sobie już kilka godzin wcześniej Daniel Śmieciński.
Jest Don Wasyl i cały jego zespół. To chyba największa ekipa, jaka tutaj przyjechała na naszego Sylwestra. Powiedz nam, jakimi utworami rozgrzejecie naszą publikę?
No, utwory będą takie, które się podobają publiczności i oni sami wybrali te piosenki. Niech to będzie niespodzianką taką, ja myślę.
Ale na pewno będą cygańskie rytmy. Polacy bardzo dobrze się przy takich rytmach bawią. A jak się śpiewa na tej scenie? Jaka to jest scena?
Śpiewa się przede wszystkim dobrze, dlatego że przed sobą mamy naszą kochaną polską publiczność. I tylko mogę tyle zdradzić, że na pewno w tą zimną, piękną sylwestrową noc zagramy bardzo gorące utwory.
No właśnie, jest zimno, troszkę chłodno, ale czy te emocje rozgrzeją naszą publikę? Czy gwarantujecie, że naprawdę porwiecie Polaków?
Oczywiście będzie super atmosfera i porwiemy wszystkich do tańca.
Może jakąś małą próbkę naszym widzom zagracie i zaśpiewacie? Nie może Państwa zabraknąć. Zapraszamy serdecznie.
Nowy rok spędzimy już w nowej siedzibie. Telewizja Republika i Państwa ulubiony Ekspres już się tam instalują. Skoro przy dotychczasowych możliwościach potrafiliśmy przebojem wedrzeć się na rynek komercyjnych mediów informacyjnych, to co to będzie teraz? W nowych warunkach technologicznych jesteśmy w stanie namieszać jeszcze bardziej, ale o jednym nie zapominamy. Jesteśmy w tym miejscu dzięki naszym widzom i dla naszych widzów. Dzięki, że jesteście.
Kiedy ponad rok temu ekipa Donalda Tuska spopieliła emisję najlepszych programów telewizji polskiej, powstaliśmy my, odświeżyliśmy koncepcję błyskawicznego serwisu informacyjnego.
W czasach, gdy jedni mętnie obiecują czystą wodę, a inni koniunkturalnie nabierają wody w usta, na medialnym akwenie wynurza się Ekspres Republiki.
To było pierwsze wydanie Ekspresu Republiki, przełomowy moment. Oglądalność Ekspresu i całej stacji rosła w tempie wykładniczym. Już po miesiącu okazało się, że depczemy konkurencji po piętach. Po trzech kolejnych dogoniliśmy dotychczasowego lidera TVN24 i trzymamy tempo.
Jeśli milczenie jest złotem, to nasi politycy są dziś bardzo bogaci. W dniu ciszy wyborczej witam na pokładzie Ekspresu Republiki Sylwia Krasnodębska. Dzień dobry.
Poszerzyliśmy formułę o Express Plus, a po kilku miesiącach dołączył dodatek lifestyle'owy, jeszcze więcej ciekawostek, dziwnych i pociesznych zwierząt, nieprawdopodobnych zjawisk, słowem Express Luz.
Paulina Bilińska, miło Państwa widzieć i zaprosić na Ekspres Republiki Luz. Oto co dziś w programie.
Od tej pory na stałe pozostajemy w czołówce oglądalności, niemal codziennie przebijając konkurencję. Od dziś Państwa ulubiony Ekspres pracuje w nowym domu wolnego słowa. Mamy tu więcej dzięki Państwa pomocy przestrzeni i jeszcze bardziej profesjonalny sprzęt. Cała Republika obiecuje jeszcze lepsze informacje i jeszcze wyższą jakość. Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami i zapraszamy po więcej.
To, że Donald Tusk jest specjalistą od patomarketingu politycznego, to wiemy nie od dzisiaj. Mijający rok pokazuje jednak, że jego czar coraz słabiej działa na Polaków. Z ostatnich sondaży wynika, że obecna władza zużywa się błyskawicznie. Przyczynia się do tego drożyzna, chaos prawny, nierealizowanie obietnic, czy też fatalne zarządzanie kryzysem w czasie powodzi.
Powódź, która we wrześniu spustoszyła południowo-zachodnią Polskę, była największą katastrofą w naszym kraju w mijającym roku. Sytuację poszkodowanych pogorszyły opóźnienia w wypłacie środków na odbudowę. Polski rząd jeszcze kilka dni przed katastrofą bagatelizował zagrożenie.
Te prognozy nie są przesadnie alarmujące.
Lekceważenie powodziowego zagrożenia, przywrócenie 5% stawki VAT na żywność, nierealizowanie obietnic. Wszystko to powoduje, że notowania rządu w ostatnich dniach lecą na łeb na szyję. Prawie 53% Polaków uważa, że życie stało się trudniejsze po zmianie rządu Mateusza Morawieckiego na gabinet Donalda Tuska. Przeciwnego zdania jest nieco ponad 2% ankietowanych. 14,5% badanych nie miało zdania na ten temat.
Rok dokładnie, ale powiedzmy to publicznie.
Donald Tusk jest jednak dumny ze swoich poczynań.
To był pierwszy rok, kiedy można powiedzieć, że polska gospodarka obudziła się.
W rzeczywistości w tym roku Polska miała największy deficyt budżetowy w historii trzeciej RP, jedne z najwyższych cen energii i gazu w Europie, a Polacy masowo łatają swoje budżety przy pomocy chwilówek. Faktycznie prognozy na przyszły rok nie są przesadnie alarmujące.
Sylwestrowy Plus to ekspres pełen gwiazd, nie tylko tych muzycznych, także filmowych, o których piszemy także na portalu blaskonline.pl. Już za chwilę pojawią się u nas Brad Pitt i Angelina Jolie. Tak, tak, dobrze Państwo słyszeli. A kto nie słyszał? Spokojna głowa, temat o implantach słuchowych także się u nas pojawi. Wystrzałowo lecimy dalej.
W Madrycie pokazali serce setki właścicieli psów i ich pupile paradowali ulicami miasta, by w charytatywnej akcji wesprzeć czworonogi ze schronisk dotkniętych powodzią. Nowojorskie Times Square jest już gotowe na powitanie nowego roku. Kryształowa kula przeszła ostatnie testy przed tradycyjnym zrzuceniem z wysokości. Także w Rio de Janeiro trwają ostatnie przygotowania do wielkiej imprezy sylwestrowej na plaży. To na pewno będzie udana noc. W końcu Rio słynie z dobrej zabawy.
Lekarze ze szpitala imienia Pirogowa w Łodzi po raz pierwszy w placówce przeprowadzili innowacyjną operację wszczepienia implanta słuchowego. Efekt? Pacjentka po kilkudziesięciu latach w pełni odzyskała słuch.
Infekcje i problemy z migdałkami. Przez 40 lat nie mogła dopasować aparatu słuchowego, który dałby jej szansę na normalne funkcjonowanie. Wszystko zmieniło się, gdy trafiła do łódzkiego szpitala. Tam zespół lekarzy z oddziału laryngologii wszczepił pani Reginie specjalny tytanowy implant, który jest zakotwiczony w jej kości skroniowej. Na zewnątrz, za uchem, widać jedynie niewielki srebrny element. Cała operacja trwała 30 minut i nie wymagała znieczulenia ogólnego. Teraz placówka przygotowuje się do kolejnych tego typu implantacji.
Dlaczego zęby są takie ważne? Zapewniają nie tylko ładny uśmiech, ale i zdrowe serce. Tak, uzębienie ma ogromny wpływ na serce i jego kondycję. Badania pokazują, że zaniedbania higieniczne mogą prowadzić do osadzania się na zębach bakterii, które zaczynają krążyć po organizmie, a z tego może wyniknąć cała masa komplikacji. Dlatego z pozoru błaha infekcja może stać się przyczyną zapalenia wsierdzia. A że ciało to jeden organizm, to warto o niego dbać i porządnie myć zęby, bo zdrowie to podstawa, a może i pomysł na postanowienie noworoczne. Ten przystojniak już chyba gotowy na sylwestrową noc, ale nie, w Madrycie trwa jeszcze świąteczna atmosfera. Właściciele psów ze swoimi pupilami wyszli na ulicę stolicy Hiszpanii, aby wziąć udział w tradycyjnym spacerze na rzecz schronisk dotkniętych powodzią w Walencji. Odświętnie ubrane pieski spacerowały łapa w łapę, pomagając tym samym innym psiakom. A to pokazuje, że na czworonogów zawsze można liczyć.
Jaka piękna katastrofa. No chyba tak najtrafniej można określić najnowsze wieści dochodzące zza oceanu. Słynni hollywoodzcy aktorzy Angelina Jolie i Brad Pitt podpisali właśnie porozumienie rozwodowe. Zakończyli tym samym trwający aż 8 lat spór prawny.
Wszystkie portale są zgodne. To koniec jednego z najdłuższych i najbardziej kontrowersyjnych rozwodów w historii Hollywood. Porozumienie między Jolie i Pittem zostało w końcu sfinalizowane, podpisane i złożone w sądzie. Jednak jego szczegóły nie są znane. Para aktorów pobrała się w 2014 roku we Francji. Ich małżeństwo przetrwało zaledwie 2 lata. W pozwie rozwodowym powołali się na różnicę nie do pogodzenia. I tak rozpoczął się spór, który przez lata dostarczał stałego materiału tabloidom na całym świecie. Wszystko wskazuje jednak na to, że temat właśnie się wyczerpał. Do nowego roku jeszcze chwilka, ale nowojorska kula już poszybowała w górę. Choć na razie tylko na próbę, przyznacie Państwo, że wygląda zjawiskowo. Test przebiegł pomyślnie, więc tradycja opuszczania kuli, która rozświetli serce Manhattanu, symbolizując wejście w nowy rok, nie powinna być zagrożona. Kula zacznie opadać, gdy zgromadzony na Times Square tłum wspólnie odliczać będzie ostatnie sekundy mijającego roku, więc aby ujrzeć spadającą kulę w pełni okazałości, trzeba poczekać do nowojorskiej północy. W Polsce będzie wtedy już 6 rano, ale i tak warto. Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanki swawola, ledwie karczmy nie rozwalą, ha, ha, hi, hi, hejże hola, pisał Adam Mickiewicz w słynnej baladzie Pani Twardowska. Nastrój tego utworu jest niesamowity. Podobnie jest teraz w Rio de Janeiro. Pracownicy dopinają pracę na ostatni guzik, a turyści spędzają ostatnie godziny starego roku na gorącej brazylijskiej plaży. Niemal wszystkie hotele są zarezerwowane. Władze miasta spodziewają się, że na imprezie pojawi się blisko 3 miliony osób, w tym miejscowi i zagraniczni goście, a pokaz fajerwerków będzie punktem kulminacyjnym wieczoru. Brazylia przywita nowy rok o 4 godziny później niż my. Oj, będzie się działo.
Kogo pogoda w ostatnich dniach nieco znudziła? Głowa do góry, idą zmiany. I to jakie? Pogodowe stery przejmie wyż, przyniesie mróz, śnieg i sporo słońca.
W czwartek towarzyszyć nam będzie deszczowa, niżowa aura. Najwięcej przejaśnień pojawi się na Podkarpaciu. W piątek przyjdzie zima. W całym kraju spodziewamy się mieszanki słońca, chmur, a także opadów śniegu. Temperatura spadnie do zera w centrum kraju. W sobotę zimą powieje jeszcze mocniej. Śnieżne chmury zagoszczą w większości regionów. Mróz dał sobie znać szczególnie na Podlasiu, gdzie zanotujemy -2 stopnie. Ostatni dzień roku to czas podsumowań. W sporcie ten 2024 miał słodko-gorzki smak. Przyniósł nam kilka historycznych sukcesów, ale także parę bolesnych rozczarowań. Te zostawiamy na boku. Dzisiaj skupiamy się na pozytywach.
Wątpienia daniem głównym tego roku były Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Premierowy medal w całej historii polskiego tenisa zgarnęła Iga Świątek. Reprezentantka biało-czerwonych rozgromiła Annę Karolinę Schmiedlową 6-2, 6-1, sięgając po brąz. Swojego krążka po aż 44 latach doczekało się polskie pięściarstwo. Autorką największego zaskoczenia turnieju do 57 kg została Julia Szeremeta. 21-latka w imponującym stylu wywalczyła awans do finału, gdzie ostatecznie przegrała wzbudzającą ogromne kontrowersje Lin Yu-ting. Wisienką na torcie był zaś występ Aleksandry Mirosław. Polka pobiła rekord świata we wspinaczce sportowej i w nagrodę jako jedyna usłyszała Mazurka Dąbrowskiego. Warto też docenić dominację Bartosza Zmarzlika. Nasz żużlowiec zgarnął już piąty tytuł mistrza świata. Łącznie było to już ósme podium zaledwie 29-letniego zawodnika. Aby stać się najbardziej utytułowanym żużlowcem w historii sportu, Zmarzlik potrzebuje już tylko jednego triumfu. Obecnie dzieli ten tytuł z Tonym Rickardssonem.
Polska rzeczywistość przypomina dziś kryminalny film albo grę komputerową, no bo też wielu próbuje nas rozgrywać i robić tutaj swoje brudne geszefty. A my chcemy Polski suwerennej, Polski chrześcijańskiej, Polski polskiej, jak pisał w odezwie legendarny wyklęty z Podlasia, kapitan Władysław Łukasiuk Młot. Nasza przyszłość może być kolorowa, choć dziś kolorowa jest tylko we wspomnianych filmach i grach. A propos, sieć podbija niesłychanie kolorowy zwiastun popularnej gry akcji. Podobieństwo do osób z życia publicznego jest tutaj zupełnie przypadkowe.
There was a girl I knew. She said she cared about me. She tried to make my world the way she thought it should be. Yeah, we were desperate then, To have each other to hold my love is a
A kawał kina, trzeba przyznać. Coś tam jednak mówi, że nawet ten fikcyjny scenariusz akcji nie nadąży za polską rzeczywistością w 2025 roku. Tutaj to dopiero będzie się działo. Podsumowanie mijających 12 miesięcy znajdą Państwo w programie dzisiaj o 19:00.
Nowy rok tuż, tuż. System prawa i bezprawia. Jerzy Owsiak ucieka przed pytaniami.
Program dzisiaj trzeba obejrzeć koniecznie. Dzięki temu nikt nie spóźni się na wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką, bo to właśnie dzisiaj odliczy nam czas do wspólnej szampańskiej zabawy. Wszystkiego dobrego na nowy rok. Dla Polski, dla Polaków, dla każdego z nas. Do zobaczenia.